Dobra, hejka, cześć, siemanko, witajcie, dobra. Jesteśmy w łazience u lasek. Znaczy, u kogo? Dobra. <laughs> Emi, dobra, z tej strony, dobra. Czy łazience, znaczy damskiej łazience. Ojej, ojej, co ja dzisiaj nawijam, nie wiem, dobra, co ja nawijam. Ale będzie ciekawie. No gdzie ta mapa? Idzie tu? Nie, łaź mi tu. Ja chcę stąd wyjść, kurwa. Kiedy ja stąd wyjdę? Nie, nie. Dobra, nie zacinaj.
Is that sound?
Gdzie ona tu łazi?
There is nothing here.
A w środku tu kurwa jest.
Is everything okay in there, girls?
Egorst! Egorst! Coś. Idź, Egorst, spierdalaj ty, Egorst. Egorst, ty małpo. Egorst, Egorst. Gdzie moje dziewczynki grzeczne są? Tak, grzeczne są, kurwa, twoje dziewczynki, wiesz? Całuj się w dupę.
This is much better. I hope it doesn't make me smell like a nerd.
Dobra, spieprzam stąd. Jakie to suka. Nie, spierdalam stąd, spierdalam stąd, szybko. <laughs> Nie powiem, jakie było zdjęcie w łazience, ale dobra, nie. <laughs> Z ręczniczkiem oczywiście. Dobra, jest, dobra, nara. Spadamy stąd, szybko do Ernesta. Wyjdziemy tędy? Halo. Nie, kurwa, nie wkurzaj mnie. O, dobra, wyjdziemy. Przeskoczymy, przejdziemy jakoś. Ojej, ojej. No łap się. Nie złaź na dół. Już, już, schodzimy, już. Pasek czegoś tam, bla, bla, bla. Niech spada. Dobra. Szybko do Ernesta, szybko. No złaź na dół. Dawaj, Jimmy, złaź na dół, szybko. Dobra. Lecimy do Ernesta z tym oczywiście naszym aparatkiem w ręku. <laughs> To będzie dobra misja. Dobra, już zdjęcia porobione. Gdzieś krótszą drogę wybrać tego Ernesta? Nie wiem. Cholera wie, jaką krótszą drogę. Halo. Wkurzaj mnie. No. Ty, ja hulajnożką nie możesz szybciej jechać? Hulajnożkę weź. Gdzie masz tą hulajnóżkę? Dobra. Hulajnóżkę, nie chcę się tak pedałować. Już hulajnóżką szybciej będzie.
Mhm. No. Dawaj, jedź. Aż mi się czasy przypominają, jak się miał kiedyś taką hulajnóżkę fajną. To chyba nie jeździło. Takiej hulajnóżce fajnej. Nie, hulajnóżce, kurwa, dyskolorkę kiedyś miałem. <laughs> Za dzieciaka znaczy miał. Dyskolorkę chyba kiedyś może. Nie wiem, nie pamiętam. Miałam czy nie miałam? A to. No jedź, no. Zapierdalaj. Za dzieciaka, czyli za 30 lat temu jakieś. <laughs> To 30 lat temu, dobra, trochę mniej. Tu mam iść? Aha, tutaj. Aha, dobra. To już tutaj, aha, dobra. Masz te swoje zdjęcia. To już tu przybyłeś, kurna? Aha. Halo, Ernesto. Masz swoje zdjęcia i daj mi spokój. Masz swoje fotosy i dawaj mi kasiorę i dawaj nara. Za te fotosy. Ajajajaj, dobra. Odegraliśmy się na tej Mandy z wrednej dziewczynie. Yeah. <laughs> Jest pegu kujonów, bla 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 bla. Bla, coś tam, coś tam. Dobra, już zadowolony. Dobra. I polaz sobie do tego fajnie. Mhm. Kurde. Dobra już.